Ktoś musi dać sygnał. Jeżeli dzisiaj to nie chodzi o to, żeby zmonopolizować, żeby Kidawa-Błońska stanęła na czele ruchu społecznego, ale ludzie muszą zobaczyć, ktoś pierwszy musi krzyknąć, król jest nagi. Ktoś pierwszy musi krzyknąć, ludzie, trzeba coś z tym zrobić, trzeba tych szaleńców zatrzymać. Pierwsi byli najodważniejsi samorządowcy, właśnie prezydent chociażby Sutryk, który w sobotę jednoznacznie powiedział, że tylko wariaci mogą chcieć w tej sytuacji przeprowadzać wybory. Kidawa-Błońska się do tego dołączyła i wydaje mi się, że uruchomi pewną falę, pewną lawinę. Za chwilę będziemy mieli deklarację kolejnych samorządowców, później będziemy mieli deklarację zwykłych ludzi, którzy, na przykład Platforma już dzisiaj zdecydowała, my nie zgłaszamy ludzi do komisji obwodowej.
Ale nie uruchomiła, panie pośle, w żaden sposób, ale w żaden sposób nie uruchomiła właśnie fali, która spowodowałaby przyłączenie się któregokolwiek z kandydatów.
Nie zgłosimy żadnej osoby. Za chwilę, a na końcu przyłączą się inni kandydaci.
I efekt jest tak, tak?
Ale ja myślę, że, wie pan, tylko ja myślę, że ta fala dopiero wzbiera i może na końcu, a może szybciej pozostali kandydaci również do tej fali przystąpią. Nie mam co do tego najmniejszych złudzeń. Nie jestem zwolennikiem konkurowania dzisiaj i trochę z przykrością obserwowałem te poranne konferencje, gdzie każdy kandydat próbował się dzisiaj ogrzać w cieple Senatu, udowadniając, że to on tak naprawdę przyczynia się do tych zmian. To nie o to chodzi. Znaczy naprawdę dzisiaj ani wystąpienia pana Biedronia, ani wystąpienia pana Kosiniaka, ani wystąpienia pana Hołowni w kontekście prac senackich nic nie dają. Jedyne, co oni mogą zrobić, to swoim wyborcom, swoim tym, którzy ich wspierają, nam wszystkim powiedzieć, ludzie, życie ludzkie jest ważniejsze niż jakieś...
Panie pośle, do Senatu za sekundę dojdziemy, ale jeszcze bym pozostał przy temacie, o którym mówiliśmy, bo w praktyce decyzję pani Kidawy-Błońskiej bardzo wielu ludzi wczoraj odebrało jako rezygnację ze startu w wyborach. De facto możemy mieć...
Nie, to nieprawda.
Ja wiem, że nie taka jest intencja, ale odbiór społeczny też jest faktem politycznym.
Ale ja myślę, że to jest przede wszystkim...
Możemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że za parę tygodni wybory, usłyszymy, że wyborów nie ma, ale pojawiają się sondaże, gdzie pani Małgorzata Kidawa-Błońska jest na trzecim, czwartym miejscu, a na drugim miejscu jest pan Władysław Kosiniak-Kamysz i wtedy to może oznaczać katastrofę dla kandydatury pani Kidawy-Błońskiej i dla całej Platformy, która może stracić de facto pozycję drugiej siły politycznej w Polsce.
Nie wydaje mi się to... W trudnych momentach poznaje się, prawdziwe przywództwo poznaje się w trudnych momentach. Dzisiaj każdy, kto kalkuluje w ten sposób, że a trzeba, może oszukam konkurenta, a może wykorzystam ten czas, jakąś sztuczkę do tego, że kogoś wyprzedzę w sondażu, albo że będę miał 2 punkty procentowe więcej w jakimś rankingu, na końcu przegra. Bo Polska jest w przededniu uderzenia pewnego przeciwnika, wroga, pewnej wojny, która będzie zabijać naszych współobywateli, będzie zabijać Polaków. I naprawdę dzisiaj nikt nie myśli o sondażu ani w Onecie, ani w TVN-ie, ani w TVP. To jest dzisiaj kompletnie bez znaczenia. Zadaniem dzisiaj odpowiedzialnych ludzi, odpowiedzialnych polityków jest pracować i wspierać ludzi, a nie myśleć o wyborach.